Witam Was ponownie. Skończyliśmy ostatnie nagranie na Fordzie Transicie. Jak wiecie, padła mi bateria. Bateria jest już wymieniona. Kaszelek mnie puścił. Dzięki za pozdrowienia, dzięki za komentarze, dzięki za łapeczki. Lecę dla Was dzisiaj już czwarty filmik. Fajna pogoda, szkoda siedzieć w domu. Zobaczmy, co jeszcze tutaj na tym handelku znajdziemy. Nadal jesteśmy w Fircie. Tutaj macie nazwę autohandlu. Wszystkie oferty znajdziecie na stronie sprzedawcy. Golfik szósteczka wygląda bardzo ładnie. Oponki mają jeszcze kawał bieżnika. Skrzynia manualna. Dzisiaj mocno słońce świeci, także może wnętrza Wam dokładnie w samochodach nie pokażę, ponieważ wszystko odbija się w szybach. Osobiście wolę nagrywać, kiedy jest pochmurno, wtedy lepiej wszystko widać. Cena wywoławcza 6000 euro, 80 koni, 1.4 benzyna, rok 10, 196 przejechane, wersja Trendline. Najsłabszy silniczek benzynowy, 200 tysięcy przejechane, ale samochód generalnie, słuchajcie, prezentuje się jak nówka sztuka. Oponki Uniroyal. Zobaczmy sobie może X1. Z tego co widzę, chyba rocznik 17. 17 jest tutaj na szybie, skrzynia automatyczna. Oponki wydaje mi się, że ma troszeczkę już zjechane. Widzę stąd, że jest to X-Drive. Jest to dieselek. Generalnie prezentuje się całkiem, całkiem. Cena wywoławcza 19 tysięcy, rok 17, 190 koni, 2 litry diesel, automat, 173 przejechane. Wersja Advantage. Dwulitróweczka, czyli mieścicie się jeszcze w mniejszych opłatach. Zobaczmy sobie może miniacza S, czyli podejrzewam 160 koni w benzynce. Ma tutaj, jak widać, wlot na masce. Cena wywoławcza 7500 za miniacza. Tutaj jest jakaś zapraweczka na błotniku. Rok samochodu 2007, 174 konie, 1.6 benzyna, 123 przejechane. Wersja Chili, skóra, nawigacja, czyli silniczek 1.6 THP. Występowały o różnych mocach. Strzelałem w ciemno, jak widać jest dach panoramiczny. Tutaj jest fajny samochodzik dla kobiety do miasta. Kolorek, nie wiem jaki to ma, ciężko określić. Nygus, chyba jesteś daltonistą. Może kobiety, które mnie oglądają, niech się wypowiedzą. Coś kawa z mlekiem wpadający w fiolet.
Kolor typowo stringowy. Cena wywoławcza za Mazdeczkę 9000, rok 15, 75 koni, 1,5 benzyna, 50 przejechane. Center Line. Dobry samochód, niezawodny, kierownica obszyta w skórze, multifunkcyjna, auto czyściutkie, oponki jeszcze wyglądają dosyć ładnie. Jak widać, są parktroniki. Tutaj jest niewielka ryska na zderzaku, ale generalnie prezentuje się Mazdeczka bardzo ładnie. Auto niezawodne, ekonomiczne. Co tutaj mamy? Tourana. Volkswagen Touran. Skrzynia automatyczna, czyli pewnie DSG. Oponki jeszcze mają troszeczkę bieżnika. Nie wyglądają najgorzej. Jak widać, są tutaj też parktroniki. Cena wywoławcza za tego sprzęta tanio raczej nie będzie. 17 tysięcy, rok 16, 116 koni, diesel 1.6, automat, 101 przejechane, Trendline Blue Motion, start, stop. Taki ma opis. Tutaj leciutka obciereczka na lusterku. Poza tym samochód prezentuje się świeżo. Kierownica nie jest obszywana w skórze. Troszeczkę taka bieda edition, ktoś powie, ale auto świeżo wygląda. Mamy kolejnego miniacza. A tutaj BMeczka została już sprzedana, jest kartka za szybą, sprzedany. W miniaczu włożył kartkę mi tutaj na sam środek. Cena wywoławcza 16 tysięcy, rok 17, 150 koni, 2 litry diesel, 154 przejechane. Countryman. Już mi się jęzor plącze, słuchajcie, Countryman Pepper. Taki ma opis, nawigacja, parktroniki, grzane pośladki. Nie wiem, ile nagrań jeszcze dzisiaj dla Was zrobię, ale czuję, że coś w końcu namieszam. Jęzor mi się całkowicie poplącze. Muszę iść zaraz do samochodu, do butelki się dorwać z wodą, do wodopoju, bo mnie zaczyna strasznie suszyć. Cały czas nawijam do Was od prawie już 2 godzin tutaj na handlu. Skrzynia manualna, Mazdeczka, trójeczka. Nie wygląda najgorzej. Dosyć ładne oponki zimowe. Kolor, jak widać, zawsze ubrudzona. Nie lubię osobiście aut w ciemnym kolorze. Można myć bezustannie i zawsze będzie sprzedany. Dobrze, lecimy dalej. Nygus, zagalopowałeś się. Mamy tutaj Kadiego.
Jak widać, są też parktroniki. Caddy prezentuje się całkiem, całkiem. Cena wywoławcza 20 tysięcy, rok 19, 102 konie, 2 litry diesel, 96 przejechane, skrzynia manualna. Comfort Line Blue Motion, taki ma opis. Środek czysty, zadbany. Widzę tutaj chyba półskórę na fotelach. Kierownica multifunkcyjna. Sprzedany, czyli zobaczcie, auta się sprzedają. Kto śledzi moje nagrania, wie, że na tym autohandlu zawsze był opór samochodów full. W tej chwili jest może połowa tych samochodów, co zawsze tutaj była na sprzedaż. No, robi się naprawdę nieciekawie i coraz drożej tutaj w Niemczech. Zobaczcie, kamperek Hymer też został już sprzedany. Mamy tutaj BM-kę, widzę, kartkę włożył na środek. BM-eczka troszeczkę tutaj zderzak ma przytarty. Fajny kolorek, coś taki szampański metalik. Srebrny, wpadający lekko w zielonkawy. Tutaj jak widać też jest zadrapanie. Zobaczmy sobie cenę za tą BM. Oponki też nie są już najlepsze. 25 tysięcy, rok 15, 256 koni w dieslu, 92 przejechane w automacie. X3 X-Drive. Środek na półskórach, wnętrze czyste i zadbane, poza lekkimi obcierkami, które Wam pokazywałem. Tutaj też są delikatne, jak widać na zderzaku. Oczywiście stan techniczny samochodów do sprawdzenia. Ja tylko pokazuję Wam to, co widzę wizualnie. Niektórzy piszą, dobrze, Nygus, ale co to takie oglądanie? To co, mam za Ciebie się przejechać, za Ciebie jeszcze komputer podłączyć, wjechać na kanał? Bez jaj. Jesteś zainteresowany? Rusz dupsko i przyjedź, zobacz sobie samochód, sprawdź. Samochodów, jak widać, jest tutaj troszeczkę. Jak nie ten, to może jakiś inny ci przypasi. Lecimy dalej. Ta polówka chyba już była na nagraniach w GTI-ku. 9900, rok 11, 180 koni, 1.4, automat, 137 przejechane. Sporo jak na taką budę. 180 koni już sobie radzi. Ale nie wiem, czy to nie jest silnik turbo doładowany kompresorem, czy to nie jest właśnie ta najbardziej wadliwa jednostka. Wydaje mi się, że w Fabii RS dokładnie był ten sam silnik. Piszcie w komentarzach. Nygus od Was też się uczy. Tutaj zobaczcie, taka pryczka sobie stoi.
Lecimy dalej, zobaczymy jeszcze tutaj chyba trzy samochody nam zostały i kończę to nagranie. Mamy Audiczkę A3, wersja Attraction, czyli powinna być atrakcyjna. Bieżnik na oponkach jeszcze jest. Cena 16 500, rok 15, 125 koni, 1.4 automat, 48 przejechane w benzynie. Wersja trzydrzwiowa, czyli silnik TSI, kierownica multifunkcyjna, obszyta w skórze. No słuchajcie, już po prostu śliny nie mam, tak mnie suszy. Za chwileczkę muszę dorwać się do wodopoju. Mesiu jest na tablicach, czyli zarejestrowany. Co tutaj mamy? Chyba Touran to jest, bo już mi się normalnie w głowie miesza. Skrzynia manualna. Cena wywoławcza 21 900. Rok 19, 116 koni, benzyna 71 przejechane, litróweczka. Trendline Blue Motion Start Stop. Normalnie nie chce mi się aż wierzyć, że do takiego auta włożyli litrowy silnik. Trzycylindrowy z tego co kojarzę. No to są już normalnie jaja i przegięcie. No i mamy tutaj ostatniego kandydata w Quattro Audi Q2, 2 litry TDI Design. Taki ma opis. Cena wywoławcza 20 tysięcy, rok 18, 190 koni, 2 litry, automat, 187 przejechane w dieselku oczywiście. Nie wygląda auto najgorzej. Czyste, zadbane, jakieś oponki są z tyłu wrzucone. Kierownica multifunkcyjna. Miałeś, Nygus, kończyć, zapomniałeś, że tutaj jeszcze jakieś samochody stoją po tej stronie. Więc sobie jeszcze szybko rzućmy okiem na te sprzęty, skoro już tutaj jestem. Mamy BM-kę za 14 900 euro. Trójeczka, rok 12, 245 koni, 2 litry w benzynie, automat 151 przejechane, X-Drive. A, miłe zaskoczenie. Myślałem, że to jest dieselek. Skóra w środku, oponki jakieś widać dodatkowe są z tyłu wrzucone. BMeczka nie wygląda najgorzej. Mazdeczka, dwójeczka i golfik siódemeczka. Nygus, nabrałeś swoich widzów. Miało być krótko, miał być koniec, a ty dalej lecisz, końca nie ma. Póki jeszcze coś widać, póki bateria trzyma, lecimy z tymi filmikami. Kierownica obszyta w skórze, multifunkcyjna, 6000, rok 8, 86 koni, 71 przejechane, wersja Impression.
No troszeczkę drogawo mi się wydaje. Jak za tą Mazdę mamy BM-kę, mamy Golfika siódemeczka sprzedana Verkauft. Zobaczmy sobie piątkę, ile ceni. W sumie dwie piąteczki obok siebie. Tutaj mamy E61. Delikatnie ma zderzak, jak widać, przytarty. Cena wywoławcza 12 tysięcy, rok 9, 218 koni, 3 litry diesel, automat, nie, przepraszam, benzynka, 114 przejechane. 3 litry 218 koni w benzynie. Edition Lifestyle. Znowu się, Nygus, zakręciłeś. Myślałem, że to jest jeszcze 3 litry w dieslu na żeliwnym bloku 218 koni. Identyczna moc, skóra w środku, auto zadbane. Nie spojrzałem na opis, że jest to 325i. I znowu byś namieszał. Lecimy dalej z tymi sprzętami, jeszcze chyba 3 sztuki mi zostały i mamy ten handel za sobą. Skóra brązowa w środku, automat, piąteczka, BMeczka. Oponki jeszcze widać mają kawał bieżnika. Cena wywoławcza za tego wypasa 16 900 euro. M, czyli chyba w M pakiecie. Rok 14, 218 koni, 2 litry diesel, automat, 194 przejechane, nawigacja, M pakiet, head-up. Czyli jednak, Nygus, dobrze widziałeś. Nie będę zaczynał nagrania od nowa. Jeżeli gdzieś się walnę, trudno, poprawcie mnie w komentarzach. Jeszcze mam w planie dzisiaj coś dla Was zmontować. Tak jak wspominałem, lecę teraz już czwarte nagranko. Szaleństwo jakieś. X1. 2 litry w dieslu w X-Drive'ie. Skrzynia, z tego co widzę, automatyczna. Środek czysty, zadbany. Oponki jeszcze mają kawał bieżnika. Sprzedana. Znowu mamy pecha. Jak widzicie, jest kartka za szybą sprzedana. Tutaj mamy Mesia. Mesia w kombiku, ale z tyłu widzę jakiegoś strzała lekkiego wykasował. Cena wywoławcza CLS. Cena wywoławcza 14 tysięcy euro, rok 12, 265 koni, 3 litry diesel, automat, 258 przejechane. Shooting Brake CLS 350 CDI, Powypadkowy. Tutaj zauważyłem, że jest pęknięta szyba czołowa, ma rysę, skóra w środku. Środek w sumie czysty i zadbany. Fotel kierowcy ma lekkie ślady zużycia. CLS w shooting brake'u. Jak widać tutaj zawieszenie z tyłu siadło. Jestem ciekaw, czy stoi długo, czy po prostu ma coś tutaj uszkodzone. No i jak widać tutaj zainkasował w sumie lekkiego strzała. Dramatu tutaj nie ma. Zobaczmy go jeszcze z tej strony. Nigdzie nie jest uszkodzony. Ale czemu jest tutaj, zobaczcie, szyba pęknięta? Nygus nie wiedzieć czemu. Lecimy ostatniego naszego sprzęta. Golfa w plusie, pokaż Nygusie, też o takie pytacie. Wersja Comfort Line, leciutko, lampy do przepolerowania. 4000, 2005, 116 koni, benzyna 96, przejechane w manualu. Jest to benzynka FSI, oponki w ładnym stanie. Nie mylić z silnikiem pancernym 1.6 MPI 100 koni. To jest już nowoczesna jednostka, w której lubi się zbierać czasami nagar. O ile dobrze pamiętam, o ile nic nie namieszałem, piszcie w komentarzach, poprawiajcie Nygusa, wybierajcie, kupujcie, negocjujcie, rób ta co chce ta. Łapeczka, komentarz, czasami puśćcie reklamę, żeby Nygusowi chociaż na paliwko się zwróciło, albo na jakąś kolę, bo mnie strasznie suszy. Do następnego, cześć!